Cześć, witajcie! E, dzisiaj tak, no więc tak. Dzisiaj znalazłem bardzo fajny mod, naprawdę bardzo ciekawy, który umożliwia nam, yy, umożliwia nam to, iż tak naprawdę zawsze mnie wkurzało, przynajmniej mnie, nie wiem jak was, ale idę sobie spać, no i przecież czynności się wykonują. Jeżeli wsadziłem sobie do pieca coś i to się przepala i idę spać, to powinno się przepalić tyle, ile spałem. No ale nigdy się tak nie działo, no tak, tak samo jak posta-, posadziłem drzewo, też się nic nie działo, zboże też się nic nie działo, więc znalazłem mod, który nam to umożliwia. No i dobra. Więc tak, mamy sobie tutaj drzewko nasze, które nie jest wyrośnięte, y, mamy sobie piecyk i mamy sobie łóżeczko. Gramy sobie na Too Many Items, więc tak, y, wsadzamy sobie do piecyka żelazo, tu widzicie, tu robiłem testy, czy to faktycznie działa. Dobra, wsadzamy sobie to. Y, jest drzewko, jest sobie to. No i dobra, idziemy spać. Y, sleep until the... Yes. No i patrzcie, dobra. I jak widzicie, nam się tutaj, y, wszystko przelicza. Mm, tu jest, o, teraz pierwsza, druga, trzecia, czwarta, to tam mniejsza, o to nie wiem, co dokładnie to znaczy, ale jeszcze jakieś kilka ten i po prostu nie, nie wiem, w jakiej porze się obudzimy, bo jeszcze nie jestem do ko-, do końca ogarnięty, ale mam nadzieję, że, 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 że ten, że ten mod się wam bardzo spodoba, bo mi, mnie naprawdę zachwycił. Bardzo się przydaje w, w tym, w naszym, yy, w naszej rozgrywce na survivalu, no bo przyspiesza różne te rzeczy, bo idziesz sobie spać, no troszkę tutaj czekasz, tak, no ale idziesz sobie spać i wszystko już jest zrobione, no znaczy wszystko, większość niż ten, niż czekać na to, że to wszystko się przepali. Wiecie, tylko nie wiem, nie jestem pewien, czy to drzewko urośnie, bo czasami one rosną, czasami nie, ale na pewno, y, w piecyku wszystko się przepala. No i sześć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. No i dobra, i jest. O, no jak widzicie, drzewko nie urosło, no ale jak widzicie, przepaliło nam się dwadzieścia dwa żelaza i zmieniła się pora dnia. No i znowu pójdziemy spać. Jest. I wake up to oczywiście znaczy wstać, wstawaj. Wstaje się z łóżka, no naciśnijmy. O, widzicie, dwadzieścia pięć, drzewko nam nie urosło, może sobie znowu je posadzimy. No, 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 dobra, tu mamy, no, tu mamy pokazane życie, mamy żart, żarełko pokazane. No dobra, wstańmy. Jak widzicie, to działa, bo tutaj wszystko działa. Weźmy sobie może na przykład jeszcze, zasadźmy sobie... Yy, Zasadźmy sobie po prostu nasze, o, nasze to i pójdźmy spać i zobaczmy, czy to urośnie. Raczej powinno urosnąć, ale tak tylko dla was to tak to pokazuję, bo, bo ja to już, bo, bo ja już troszkę z tym gram, tylko teraz na razie mój survival przestał istnieć, bo nie mam pomysłu, co wam jeszcze pokazać. Mogę wam pokazać enchantowanie, ale szczerze powiedziawszy mi się nie chce. No też większość rzeczy jest już na tym, więc nie wiem, ale na pewno coś, coś wymyślę fajnego. Dobra, wstańmy sobie. Jak widzicie, no nie urosło, bo to, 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 ta chyba wody nie ma. Ale mniejsza to. Ale na pewno żelazo się przetapia. Mam nadzieję, że mod się wam podoba, że, że nie jest jakiś problem. Oczywiście li-, wszystko wsadzamy do Minecraft Jar. Nic się tam nie... I musimy mieć po prostu modloadera. Albo nie musimy, nie pamiętam już, ale na pewno wsadzamy to do Minecraft Jar. Wszystko, to się wszystko tam ładnie robi. No i jak widzicie, to bardzo fa-, bardzo fajny mod, który nam dodaje takie coś, że tak jak już wcześniej mówiłem. No dobra, jeżeli filmik wam się podobał, to dajcie łapkę, jeżeli nie, to piszcie w komentarzach, co wam się nie podobało. No i cześć, pa, żegnajcie.